Patrzcie, widzowie, mam specjalny halloweenowy napój z dyni. Nie no, bratku, myślałem, że to jest jakiś napój z dyni. Nie piłbym takiego czegoś, to soczek pomarańczowy. Witam was bardzo serdecznie w trzecim odcinku na moim kanale z halloweenowego maratonu w Brawl Stars. Dzisiaj odcineczek specjalny, bo będą to pogromcy mitów, ale wszystkie dwadzieścia mitów, które sobie sprawdzimy, będą związane z Halloween, więc no na pewno będzie fajnie. To jakiego skinka dzisiaj wam rozdamy za darmo? Bo na poprzednim odcinku rozdawałem gnijącego Dynamike'a i tutaj wyświetlam zwycięzcę tego skina. Gratulacje ziomal, zgłoś się do mnie na maila, którego ci tutaj wyświetlam, masz na to dwa dni. Ostatnio był rozdawany nowy skinek, to teraz też lecimy z kolejnym nowym i jedna osoba z tego odcineczka zgarnia makabrycznego Gasa, który jest totalnym szefem. Zobaczcie, jak ten skinek prezentuje się w gierce, no totalny kozak. Jak chcecie go zgarnąć, trzeba zostawić łapeczkę w górę pod tym filmem, bo od łapek zależy, czy maraton halloweenowy będzie trwał dalej. Oprócz tego subiki na moim kanale Torii i Torii dwa. Na tych dwóch kanałach maraton halloweenowy się będzie codziennie pojawiał, dlatego warto mieć suba i tutaj, i tutaj. Kolejna rzecz to napisać w komentarzu, ile pucharków aktualnie macie na gasie. Nie musi być dokładnie, tak mniej więcej, ile ich macie wbitych. I oczywiście wpisać kodzik torii w sklepie Brawl Stars. Jak macie to już wszystko zrobione, to bierzecie udział. Wyniki tego rozdania będą w poniedziałek na odcinku z halloweenowego maratonu. Nie mogę ich dać jutro, bo teraz troszkę odcinków nagrywam na zapas i nie będzie mnie w domu, ale w poniedziałek na odcinku poznacie zwycięzcę. No dobra, więc mit numer jeden, niebieski wilkołak Leon to ten rzadszy, a ma o wiele gorsza animację od białego wilkołaka Leona. Już to sobie sprawdzamy, bo to może być mega ciekawe. Jakim cudem ten rzadszy, lepszy skin miałby mieć gorsze animacje? Jestem na moim koncie deweloperskim, gdzie mogę to wszystko sprawdzić i bierzemy sobie może... Nie, na początek weźmy tego, e, który wraca, tego właśnie białego wilkołaka Leona, który ponoć ma mieć lepsze animacje od tego niebieskiego. Więc jestem już na arenie treningowej, strzelamy, patrzcie, zwykły atak jest naprawdę ładny, strzela takimi jakby łańcuchami, tak, wydaje mi się, że to są takie łańcuchy. Zobaczmy ulcika, no ult to jest totalny kozak, to takie drzewo straszne, no więc to na pewno na plus. I porównajmy sobie teraz to do tego skinka w niebieskim kolorze, powinien on mieć przecież takie same ataki, przynajmniej bardzo podobne. Jak coś to sorry w ogóle za jakieś trzaskania, ale no niestety mam jeszcze remonty. No ale dobra mordki, sprawdzamy to, uwaga, strzelam teraz tym skinkiem, ej, ataki są rzeczywiście inne, bo on strzela jakby takimi smakołykami, jakby takimi kostkami dla psiaka. No i zobaczmy sobie teraz ulta. Ult ma sto razy gorszą animację. Czemu ten ult ma animację zwykłego Leona? Ej, ten mit jest potwierdzony, nie spodziewałem się totalnie. Ult jest naprawdę mocno średni, powiem wam szczerze. No i porównując do tamtego, to rzeczywiście ten biały ma lepsze. Nie wiem, czy tak jest tylko na koncie deweloperskim, czy wszędzie, ale nie mam jak tego w normalnym Brawlu sprawdzić. Mit numer dwa na challenge'u Brawloweenowej Rosy był ukryty specjalny halloweenowy pinpack. Okej, chodzi o tego skinka, Brawloweenowa Rosa, i on w dwa tysiące dwudziestym roku był do zdobycia za darmo w takim specjalnym challenge'u. No i ponoć w tym challenge'u był jakiś specjalny, typowy halloweenowy pinpack, który pojawił się tylko raz w historii Brawl Stars na Halloween. Dlatego sprawdźmy to. Udało mi się tutaj wygrzebać stare zdjęcie z tego challenge'u, jak to wyglądało. I możecie zauważyć, że rzeczywiście tutaj obok tego skina Rosy mamy takiego zielono-różowego pinpaka, na którym jest emotka tej Rosy Brawloweenowej. To nie jest jakiś taki pinpack, w którym mogliśmy trafiać jakieś różne piny, tylko po prostu każdy w nim dostawał tego samego pina.
Em, no do tej Rosy, co nie? To był taki zestaw z nią, aczkolwiek rzeczywiście pierwszy raz widzę taki wygląd pinpaka, e, taki zielono-różowy i wygląda to mocno. A wy oglądajcie ten odcinek do końca, bo najciekawsze mity dopiero przed nami i jeden z nich dotyczy ponoć nowego Star Dropa, który ma wyjść na Halloween. Zobaczymy, o co z tym chodzi. Trzeci micik, Inspektor Colette nie ma jednego buta. E, powiem wam, że możemy sobie to szybko sprawdzić, bo tego skinka akurat mam odblokowanego. Wbiłem ostatnio na Coletce w ogóle dwudziestą piątą rangę. E, no i grałem właśnie tym skinem, jest on bardzo fajny. Ej, patrzcie to! On <laughs> rzeczywiście nie ma buta, jedną stopę ma gołą. O co chodzi? Normalnie jest jeden czerwony bucik, ale na drugiej stópce już nic nie ma. <laughs> Potwierdzam tego mita, mocna rzecz, powiem wam szczerze. I przechodzimy do kolejnego mita. Stu upiorny jeździec, jak jeździ na mapie, to zostawia ślady podkowy konia? Okej, to by było trochę dziwne, czekajcie, zobaczmy, czy to rzeczywiście może być prawdą. Bierzemy go sobie od razu, klikam arena treningowa i zobaczmy, czy jak będziemy chodzić tym skinem, a bardziej jeździć, no bo on jeździ, nie chodzi, no to będzie zostawiał jakieś dziwne ślady podkowy konia. Wydaje mi się, że powinien zostawiać ślady opony, ale no dobra, uwaga. Sprawdzamy. Ej, rzeczywiście, widzicie to? Co jest grane? Czekajcie, jeszcze użyję ulta, żebyście to lepiej widzieli teraz z tyłu. Patrzcie to! Normalnie chłop jak chodzi, to zostawia takie ślady podkowy jakby od konia. Mit potwierdzony, w sumie on jest jeźdźcem. Bezgłowy jeździec się nazywa, więc to wszystko by pasowało. W prawym dolnym rogu mapy na halloweenowym showdownie jest otwarta trumna. Ciekawe, do kogo należy. No co wy gadacie, że tam jakaś trumna jest otwarta. Bierzemy sobie typową mapkę z showdowna z tym otoczeniem, jak widzicie tutaj, em, takim halloweenkowym. Klikam gra solo, wyłączam wszystkie boty, sprawdźmy. Jestem w grze z jednym botem, w sumie razem ze mną są dwa boty, <laughs> ale no mam nadzieję, że ten bot mnie nie rozwali, zanim wam to zdążę pokazać. Musimy iść w prawy dolny róg, dlatego chodźcie, kierujemy się tutaj szybciutko, bo gdzieś tu ponoć będzie jakaś otwarta trumna. I patrzmy teraz po bokach, czy wy to w ogóle tam widzicie? Ym, jest tu coś takiego, jakaś otwarta trumna? Jest! Rzeczywiście, tutaj ją mam, teraz ją atakuję, czekajcie, tak wam przesunę, żebyście dobrze widzieli. Normalnie tam mamy jakąś trumnę, która została uchylona, otwarta. Tylko rzeczywiście pytanie, do kogo ona należy, kto z niej wyszedł. Napiszcie w komentarzach, jak myślicie, kogo to była trumna, a ja tego mita potwierdzam. Bardzo ciekawa i mroczna rzecz. Brawloweenowa Rosa ma na głowie te same kwiaty co Calavera Piper. Sprawdźmy to sobie, bo mam dwa te skinki odblokowane. Uwaga, na początek Brawloweenowa Rosa. Ona rzeczywiście, czekajcie, o tutaj jak widzicie jakieś kwiaty na swojej głowie ma. Jest to żółty i różowy kwiatuszek. Dobra, no to przechodzimy szybko do Piperki, gdzie ona będzie. Panno Piper, nie umiem jej znaleźć nigdy, halo. O, jest, dobra. No i ona ma też podobne te kwiaty bardzo, ale są one w innych kolorkach i też trochę się chyba wyglądowo różnią. Więc mimo wszystko, że i tutaj, i tutaj są kwiaty, to muszę tego mita niestety obalić. Sorry, no trochę się różnią. Siódmy mit. W animacji wrzuconej dwa lata temu na Halloween przy końcu w skrzyni była ręka od zadymiarza lub skina, co nie wszedł do gry? No co wy gadacie? W sumie mieliśmy dwie tylko takie animacje, które twórcy wrzucali na Halloween. No więc czekajcie, ja poszukam.
Udało mi się znaleźć, moi drodzy, po dłuższym czasie. Tutaj wam wyświetlam ten fragment, gdzie rzeczywiście jest taka skrzynia i zobaczcie, co my tam w środku mamy. Jest jakby kapelusz od szelki, są tam też inne rzeczy i wszystkie te rzeczy mają nawiązanie do jakichś skinów lub postaci, które w grze już są. Ale jest też taka żółta ręka długa, yy, która no, nie jest nawiązaniem do nikogo. Żaden zadymiarz ani skin nie ma takiej ręki, więc kogo ona może być? Może rzeczywiście to jest, kurczę, ręka jakiegoś nowego zadymiarza albo skina, który kiedyś będzie? Dyniowy kieł zamiast cukierków w dyni ma tam fioletowe gemy z Gemgraba? Nie, no co wy mówicie, to jest ten skinek, dyniowy kieł, jak widzicie, ma taką dynkę, gdzie powinien zbierać cukierki. Robię wam zbliżenie, tam jest coś fioletowego, sami spójrzcie, nie mam wam jak tego dokładniej pokazać, co to może być, ma to dziwny kształt, ale chyba są to cukierki. Czekajcie, sprawdźmy animację jeszcze raz, patrzcie teraz uważnie. On to podrzuca, no tam coś takiego wyleciało, nie no, to chyba są fioletowe cukierki, mi się wydaje. Tego mita też obalam, no gemy z Gem Graba na pewno to nie są. Zanim przejdziemy do kolejnych mocnych mitów, chciałem was zaprosić na mój sklep dla widzów. Bardzo fajne koszuleczki, bluzy, plecaki, każdy znajdzie coś dla siebie. Link do mojego sklepu daję wam w opisie, do każdego zamówienia dorzucamy zdjęcie z autografem, więc naprawdę warto skorzystać. Na Halloween wbijają dwa nowe specjalne tryby, Pumpkin Plunder i Payload z trumną. No więc, moi drodzy, tego mita od razu też potwierdzam, tak, to jest prawda, będziemy mieli dwa nowe specjalne tryby, twórcy o tym mówili też w poprzednim Brawl Talku. Jeden z nich to jest Pumpkin Plunder, gdzie, moi drodzy, po prostu będziemy musieli przenosić taką specjalną głowę Franka do bazy rywali, a drugi to Payload z trumną, gdzie będziemy popychali taką trumnę. No zresztą trochę więcej wam powiem w kolejnych odcinkach z maratonu o tych nowych trybach. Może nawet będę miał okazję w nie pograć przedpremierowo, zobaczymy. Subskrybujcie kanały, to nie przegapicie żadnego odcinku z tej serii. Jesteśmy już w połowie, dziesiąty mit. Frankengrom na swoim kartonie z tyłu głowy ma rysunek, uwaga, może się potrzaskać? Nie no, ej, coś, coś mi się kojarzy, czy ja kiedyś nie sprawdzałem podobnego mita? Czekajcie, wchodzimy sobie tutaj w Groma, bierzemy Frankengroma, już widzę, że z tyłu tam coś ma, patrzcie to! Ej, normalnie, przecież on tam miał taką ikonkę jakby szklanki, czy tam kieliszka, który może być potłuczony. Taką ikonkę daje się, jak się wysyła jakąś paczkę, jak coś jest w środku takiego ze szkła, więc ten mit jest szybko potwierdzony. Na tyle mapki z otoczenia Ghost Station biega szczur, który ukradł skarpetki Spike'a. No dobra, widzowie, bierzemy sobie jakąś mapkę z Ghost Station, tylko gdzie ona będzie? O, na przykład tutaj mamy taką nagrodę kryjówka, więc wyłączam sobie boty i szybko to sprawdzimy. Uwaga, uwaga, jestem już przy końcówce mapki. Tu mamy taki peron, gdzie powinien odjeżdżać zaraz pociąg i patrzcie tam uważnie, jest, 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 widzicie? Tam normalnie przebiegł szczur. Nie wiem, czy też tego nie sprawdzałem kiedyś mi tu, bo skądś to kojarzę. No ale normalnie tam biega taki szczur, zaraz jeszcze na niego poczekamy. Widzicie, on ma skarpetkę w ręce Spike'a. Co jest? <laughs> No dobra, potwierdzam tego mita, mega fajna ciekawostka. Mały pingwinek od hrabi pana P też ma swoją trumnę. Moi drodzy, bierzemy sobie tutaj szybciutko pana P, który jest właśnie tu. Ja mam tego skinka odblokowanego. E, proszę bardzo. Dobra, już widzę, że ten pingwinek rzeczywiście jest przebrany też za takiego hrabie i też jest w jakiejś takiej trumnie małej? No zobaczcie, on sobie tam normalnie siedzi, tylko ta trumna jest otwarta. Dlatego nie zostało mi nic innego, jak potwierdzić tego mita. Lecimy dalej. Mit numer trzynaście. Jak na stronie Supercell Funkit wpiszesz BRAWLOWEEN Banner, wyskoczy ci zdjęcie oferty, która wyjdzie na Halloween. O, dobra, działa. Mamy tu coś. Ej, co jest grane? Rzeczywiście, ty, patrzcie.
Tu jest jakaś oferta BRAWLOWEEN, typowo taka halloweenowa, tylko nie mamy rzeczy, która by była w środku tej oferty. Może po prostu to jest taki gotowy szablon na darmowe prezenty, które będą w tym roku na Halloween i one będą na takiej ofercie? Tylko ja nie wiem, czy ja nie kojarzę z poprzednich lat. Czy taka oferta też czasem nie była rok temu? Sprawdziłem to i tak, mordki, to jest zdjęcie tutaj wrzucone w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, czyli na poprzednie Halloween już coś takiego mieliśmy. Ale w te Halloween może też wejdzie taka oferta właśnie z takim wyglądem, więc tego mi tam mogę potwierdzić, ciekawe. Dani mówił, że na Halloween ma wejść specjalny, limitowany Star Drop. Okej. Ciekawa sprawa, wiecie co? Jak zobaczyłem tego mita, to bardzo mnie on zaciekawił i od razu przejrzałem całego Twittera Daniego, czyli tego jednego z twórców Brawl Stars, community managerów, i na tym Twitterze nic takiego nie znalazłem. Oczywiście twórcy nieraz wspominali, że będą dodawać w przyszłości jeszcze jakieś kolejne Star Dropy, będą one może limitowane, takie okazyjne i dobrze by to pasowało do Halloween, do tego eventu. Aczkolwiek myślę, że jakby coś takiego mieli dodać, to raczej powiedzieliby o tym na Brawl Talku, co nie? A nic o tym na Brawl Talku nie było, więc w to Halloween raczej czegoś takiego chyba nie będzie, jak już to może w kolejne Halloween. Oczywiście nie wykluczam jakiegoś specjalnego takiego wyzwania dla wszystkich graczy tutaj, gdzie będziemy zbierać darmowe prezenty za robienie na przykład killi i będzie taki licznik, który będzie rósł w górę. To jest bardzo możliwe, ale akurat no halloweenowych star dropików myślę, że tam nie zobaczymy. Udało mi się znaleźć bardzo fajne koncepty tych star dropów, tutaj wam wyświetlam jednego, taki fajny pomarańczowy. No i jak myślicie, co mogłoby być w środku takich star dropów, jakby twórcy je dodali? Tu jeszcze jest drugi, taki bardziej czerwony, też z trochę innym wyglądem. Mi się wydaje, że tam powinny być same kosmetyczne rzeczy związane z Halloween, czyli na przykład właśnie jakieś specjalne piny halloweenowe do trafienia, specjalne ikonki gracza, może jakaś mała szansa na jakieś skinki halloweenowe. Myślę, że taki star drop naprawdę by oddał. Jak wpiszesz w wyszukiwaniu klanów trzy emotki dyni, to wyskoczy ci dziwny klan. No dobra, widzowie, sprawdzamy to. Wchodzę sobie w wyszukiwarkę. Musimy teraz znaleźć emotkę dyni, która jest tutaj. Klikamy ją trzy razy. Klikam szukaj i takich klanów jest dużo, więc o jaki dziwny klan teraz ziomkowi chodzi? Wejdźmy w pierwszy lepszy, uwaga. On chyba jakiś dziwny nie jest. To znajdźmy jakiś taki klan, co ma dużo członków. Na przykład ten drugi. Yy, on chyba też jakiś dziwny nie jest, nic tu dziwnego w nim nie widzę, to sorry widzowie, ale tego mi tam muszę obalić, takich klanów jest mnóstwo i nie wiem, o który w ogóle mogłoby chodzić. Każdy może sobie teraz w sklepie kupić dodatkowe emotki i ikonki halloweenowe za błyskotki. Wiecie co? Nie sprawdzałem tego nigdy, więc zobaczmy sobie, bo w sumie nigdy nie dokupywałem takich emotek zbytnio. Ehm, dlatego wchodzimy sobie w motywy, w Halloween, ehm, no i jesteśmy w sklepie, zjeżdżamy niżej. Okej, tu są emotki, czy ja jakiejś emotki nie mam? O, na przykład tej z nietoperkiem, uwaga. Ej, mogę ją sobie kupić normalnie, ty, to ona nie jest taka typowo limitowana, tylko cały czas możemy przez cały rok ją kupić za tysiąc pięćset błyskotek. Może kiedyś ją sobie kupię, bo ja akurat kolekcjonuję takie halloweenowe rzeczy, tak samo tą emotkę. Zobaczmy ikonkę gracza. Jest tutaj też taka ikonka Go Station, która kosztuje tylko siedemset pięćdziesiąt błyskotek. Ej, dobra, wicik akurat potwierdzony, ciekawe. Frankengrom obok buta ma ukryty złoty bilet. Uuu, lala, dobra. E, przesuwamy go sobie, dobra, ja już widzę ten złoty bilet. Jest tutaj, jak widzicie. Rzeczywiście, e, pod but ma wsunięty taki złoty ticket. I pytanie, co ten złoty bilet mu daje? To jest chyba bilet na pociąg Ghost Station, bo on był chyba właśnie wtedy, gdy ten sezon był, to wtedy on wychodził. Kamery C C T V i Star Park powrócą na Halloween. Oj, byłoby fajnie, ale Ja nic takiego niestety nie słyszałem. No na pewno kojarzycie kamery C C T V, które były taki specjalny event z kamerami Star Parku, gdzie mogliśmy śledzić i tam obserwować, co się w tym Star Parku dzieje. Oprócz tego, no ogólnie Star Park też na pewno dobrze znacie, ja do niego w ogóle będę jechał w listopadzie w prawdziwym życiu, bo on jest w Niemczech albo w Japonii, więc któryś z tych parków odwiedzę i nagram wam z tego odcinek i wrzucę, bo obiecałem. Ale generalnie myślę, że na Halloween nic tutaj specjalnego z tym nie powróci, więc tego mita muszę obalić, no nie słyszałem nic takiego. Bagnisty Dżin podczas gry trzyma w ręce rybę. <laughs> Spoko, zobaczmy sobie. Chodzi o tego skinka Bagnisty Dżin. No on jest w sumie sam w sobie taką rybą, <laughs> więc zobaczmy, czy jakąś rybę będzie miał. Generalnie no tutaj w lobby żadnej ryby w ręce nie trzyma, ale zobaczmy podczas giereczki i podczas giereczki już taką rybę ma. Patrzcie, robię wam tutaj zbliżenie. Normalnie w ręce trzyma rybę. Czy on nią strzela? Nie, on z niej strzela, ale nie nią. Więc w sumie ciekawa rzecz. Potwierdzamy tego micika, bo w menu takiego czegoś nie ma. I mit numer dwadzieścia nie ma tych star dropów za obejrzenie reklam. A, dobra, chodzi o te star dropiki, tutaj wam się tam screena. Jest taki star drop, gdzie przecież jak obejrzymy sobie reklamę, wyskakuje nam taka opcja, to możemy dostać drugiego star dropa za darmo. No i tutaj tego mita obalam, bo te star dropy się pojawiają, ale nie każdemu. U nas w Polsce tylko nieliczne osoby takie coś miały, ale coś takiego było i to mogę potwierdzić. A za granicą w wielu krajach jest już to bardzo częste i tam większość osób coś takiego ma, więc nie wiem, od czego to zależy, ale no u nas w Polsce jest to rzadko spotykane, ale jest. I dziękuję za dotrwanie do końca tego filmu, piszcie kolejne mity w komentarzu, do sprawdzenia, mogą być typowo halloweenowe. Do zobaczonka, piona!